Cześć, Fundacja Mobilni Polacy, Zbigniew Drzewiecki, vlog E V S od A do Z. Tytuł dzisiejszego odcinka to jak tanio podróżować w trakcie E V S. Jak już wspomniałem przy okazji omawiania pierwszego oficjalnego treningu w trakcie E V S-u, czyli On Arrival, łatwo, tanio, przyjemnie i bezpiecznie podróżować, zatrzymywać się, korzystając z noclegów w miejscach, gdzie mieszkają inni wolontariusze E V S, a takich miejsc w skali na przykład Polski jest co najmniej kilkaset. Także warto namierzać wolontariuszy, którzy siłą rzeczy są waszymi kolegami, koleżankami i pytać o możliwość noclegu. Pierwszą okazją ku temu, taką bezpośrednią, są właśnie treningi on arrival, na których siłą rzeczy jest, zbliżacie się do siebie, poznajecie się. Jest tam zwykle dwadzieścia parę osób z różnych części kraju. W związku z tym łatwo jest poznać się na tyle, ażeby bez żadnych obaw i wątpliwości osoby, które tam poznaliście, do siebie na dzień, dwa, trzy zaprosić i ten nocleg im zaoferować. Kolejnym niezłym pomysłem, jeżeli akurat wybieracie się w miejsca, w których nie mieszkają osoby, które poznaliście na On Arrivalu, na treningu pierwszym wstępnym, jest odwiedzenie portali w mediach społecznościowych. Myślę tu oczywiście przede wszystkim o Facebooku. Jest co najmniej kilkanaście, jeśli nie kilkadziesiąt stron, którymi administrują wolontariusze E V S i z których, z których aktywnie korzystają wolontariusze E V S w całej Europie. Wystarczy na taki, na taki fanpage, na taki portal wrzucić swoje zapytanie. Cześć, jesteśmy dwojgiem wolontariuszy z Krakowa. W najbliższy weekend chcielibyśmy, e, odwiedzić Pragę. Czy jest tam, czy jest tu ktoś, kto byłby w stanie zaoferować nam nocleg lub podpowiedzieć tanie miejsce, gdzie można się w Pradze, czy w Sztokholmie, czy w Warszawie, czy w Gdańsku zatrzymać. To działa, bardzo wielu wolontariuszy z tego korzysta i znowu w związku z tym, że jest to zamknięta grupa ludzi znających się, firmujących się tym, że, że, że są członkami tej, tej, tej wielkiej wspólnoty międzynarodowej, jaką jest wolontariat międzynarodowy, Ryzyko, ryzyko związane z noclegiem u takich osób jest raczej znikome. No jeżeli wybieracie się do jakiegoś miasta w kraju, w którym wolontariat odbywacie, ale w ogóle jeżeli wybieracie się gdziekolwiek, też niezłym adresem, pod którym warto się udać, żeby zapytać, czy ktoś jest w stanie Wam pomóc w sprawie noclegu, są Wasze organizacje goszczące, czy Wasze organizacje koordynujące, albo po prostu Wasz mentor, tudzież osoby z, z najbliższego otoczenia, z wasi nowi znajomi ze społeczności lokalnej, która Was otacza. Dlatego, że bardzo często jest tak, że jakiś kuzyn, koleżanka ze studiów, wujek czy ktokolwiek inny znajomy i darzony, obdarzony zaufaniem przez waszego mentora, koordynatora czy kogoś innego, mieszka w miejscu, do którego się wybieracie. Prawdopodobieństwo, że osoby mieszkające w Polsce mają znajomych w jakimś innym mieście w Polsce, jest znacznie większe no, niż to, że, że wy tam kogoś akurat znajomego macie, pomijając wolontariuszy E V S, o których mówiliśmy już wcześniej. Tylko warto zapytać, nie ma się tutaj czego wstydzić. W, w najgorszym wypadku słyszycie, że nie, sorry, nikogo w tym mieście nie znam i nigdy tam nie byłem. Że poza, poza fanpage'ami V S-owymi, takim w ogóle generalnie niezłym pomysłem nie tylko na czas E V S-u, ale dla wszystkich ludzi, którzy gdzieś tam od czasu do czasu się przemieszczają i podróże nie są im obce, a wręcz są częścią stylu ich życia. Dobrze jest być zarejestrowanym i aktywnie uczestniczyć w życiu takich społeczności internetowych jak Couchsurfing i BlaBlaCar. W przypadku tego pierwszego, Couchsurfingu, jak sama nazwa wskazuje, surfujemy po kanapach, czyli pojawiają się tam ludzie, rejestrują się tam ludzie, którzy zwykle dysponują wolną przestrzenią, wolnym miejscem i możliwością przenocowania Was. Ale niekoniecznie. Są tam, logują się tam też osoby, które w danym momencie życia nie są w stanie zaoferować Wam noclegu, albo są w stanie zaoferować nocleg tylko jednej osobie, albo tylko w weekendy, albo tylko w pokoju przechodnim. Sytuacji jest bardzo dużo i tam można sobie różnego rodzaju kryteria wyszukiwania przyjąć, ale nawet te osoby, które nie mogą Was przenocować, mogą być z Waszego punktu widzenia atrakcyjne, ponieważ na przykład mogą być to osoby, które będą służyły jako bezpłatny przewodnik w mieście, które odwiedzacie, czyli na przykład umówią się z Wami na kawę, na, na piwo, na sok i spędzą wami, z Wami jakiś czas w tym nowym miejscu, pokażą Wam najciekawsze miejsca, które warto, warto zobaczyć w tym nowym mieście, które odwiedzacie.
Dlatego z całą pewnością jest to dobry kierunek. Couchsurfing jest naprawdę bezpieczną społecznością. Ja nie znam przypadku, w którym ktokolwiek miałby jakieś złe doświadczenia związane z, nocle-, z noclegiem w tej właśnie formule. Jeśli chodzi o BlaBlaCar, no to przemieszczanie się, polega to na tym, że przemieszczamy się w samochodach z ludźmi, którzy, y, którzy posiadają samochód, a jednocześnie posiadają wolne miejsca, a jadą w tym samym kierunku, w którym my zmierzać chcemy. W związku z tym y, użyczają nam tego miejsca i zwykle oczekują w zamian dołożenia się w jakimś procencie do kosztów benzyny, która na tym dystansie zostanie spalona. Bywa, bywa różnie, zdarza się, że ktoś po prostu jest gotów nawet przewieźć wa-, nas tylko po to, tylko dlatego, że będzie mu się samemu nudziło i jest gotów zaakceptować, e, współpasażera tylko po to, żeby go bawił rozmową. Oczywiście warto to wyjaśnić sobie na samym początku, a nie pod koniec, pod koniec trasy mówić, że sorry, ale nie mam na benzynę na przykład. Kolejnym pomysłem, z którego ja osobiście korzystałem na Bałkanach z dobrym skutkiem, jest zapisywanie się, czy, czy po prostu wchodzenie nawet w taki sposób nieformalny, bo tak naprawdę ja nigdy zapisany ani, ani składek żadnych cz-, członkowskich nie, nie płaciłem, ale byłem w kręgach ludzi, którzy tworzyli jakieś zorganizowane kluby wspinaczki wysokogórskiej na przykład, kluby jakichś tam mniej lub bardziej zapalonych turystów, kluby rowerzystów, kluby turystyki pieszej, turystyki górskiej i tak dalej, i tak dalej. W zależności od tego, co Was interesuje, jak chcecie, jak te podróże mają być ukierunkowane, prawie zawsze zdaje się znaleźć grupę ludzi, która się pod takim hasłem skrzyknęła i już coś robi, a w związku z tym, że jest ich dużo, że są lepiej umocowani lokalnie i w kraju, w którym jest to ich kraj rodzinny, więc mogą Wam ułatwić wiele rzeczy. Uczestni-, bycie w takiej grupie po prostu obniża koszty i daje Wam dodatkowe korzyści w postaci łatwości ćwiczenia języka lokalnego. Zwykle w takiej grupie są też ludzie, którzy mówią oczywiście w języku angielskim, więc, y, to naprawdę jest fajny pomysł na to, żeby, y, żeby ciekawie i tanio i bezpiecznie podróżować i eksplorować ten region, w którym przyszło Wam być na projekcie E V S. Jeżeli macie, to jest ta sama sytuacja, jeżeli macie jakiś problem, nie możecie znaleźć tej takiej organizacji, nie wiecie jak, jak dotrzeć do ludzi, którzy mają takie zainteresowania, na przykład wspinają się po górach, czy, czy jeżdżą amatorsko rowerami na jakieś kilkudziesięciokilometrowe wyprawy, no to wówczas warto zapytać mentora, kogoś z organizacji goszczącej, kogoś z organizacji koordynującej i poprosić o pomoc. Prawie zawsze ją utrzymacie, otrzymacie i nie będzie to jakimkolwiek problemem, ażeby takich ludzi, takich ludzi znaleźć w miejscu, w którym mieszkacie lub w najbliższym mieście. No wreszcie na koniec opcją, którą warto zawsze rozważyć i która wcale nie jest tak niebezpieczna, jak ją czasami malują, jest oczywiście autostop, hitchhiking i ja osobiście mam dobre doświadczenia w krajach bałkańskich bez żadnych problemów. Przez Albanię też można się przemieszczać dosyć łatwo, bardzo przyjaźni ludzie, komunikujący się raczej na poziomie gestów, ale można też trafić na osoby płynnie mówiące w języku angielskim. Jakiś problem miałem kiedyś jadąc tam w okresie Ramadan, ale no wynikało to z tego, że oni niekoniecznie wówczas są skłonni do podejmowania jakiegoś dodatkowego wysiłku. Jest z tym związana jakaś, jakaś głębsza, głębsza myśl, którą jeden z nich, jeden z takich, którzy jednak się przełamali, mnie zabrali, próbował mi wytłumaczyć. Ale generalnie się da. W Polsce też podróżowanie autostopem jest możliwe, co wielu naszych wolontariuszy udowodniło, jeżdżąc przez Polskę wzdłuż i wszerz wielokrotnie, bywając w różnych miejscach i, i po prostu polegając tylko i wyłącznie na dobrej woli polskich kierowców. Więc jest to możliwe, daje się. O tym, jak to robić strony technicznej, jest tyle różnych poradników i, i filmików, że tutaj się w to zagłębiał za bardzo nie będę. Jeżeli byście tego oczekiwali, to dajcie znać, ale, ale nie sądzę, że, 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 że to jest, że tutaj są jakieś niejasności. Na pewno warto mieć coś napisane na jakiejś dużej kartce papieru, żeby osoby, osobom, które potencjalnie mogą was zabrać, było łatwiej określić, czy zatrzymywanie się przy was ma jakikolwiek sens, czy, czy na przykład jedziecie w jakimś zupełnie innym kierunku niż kierowca, który rozważa podwiezienie was. Także podróżować warto, można to robić bardzo tanio. Ja w trakcie swojego E V S-u podróżowałem dużo, nigdy nie przekroczyłem budżetu, który wygospodarowałem sobie tylko i wyłącznie z pieniędzy, które otrzymywałem w trakcie, w trakcie E V S-u.
Wiązało się to czasami rzeczywiście z różnymi hardkorowymi rozwiązaniami, łącznie z noclegiem pod, pod gołym niebem, co akurat w, na Bałkanach nie jest większym problemem, ponieważ zwykle to niebo jest dość pogodne, nawet nocą rozgwieżdżone i, i wokół jest dość ciepło i przyjemnie, więc y, można, wszystko jest kwestią priorytetów i ułożenia sobie tego i zaplanowania, co tak naprawdę jest dla Was ważne. Oczywiście zawsze warto gdzieś tam w zanadrzu mieć jakąś kartę kredytową czy telefon do kogoś, kto jest w stanie nam w jakimś trybie te pieniądze w sytuacji krytycznej przesłać, przelać, ale generalnie można podróżować bardzo tanio, praktycznie rzecz biorąc za darmo. Jest tylko kwestia tego, że oczywiście jeżeli chce się, chce się to uczynić, to im, im lepiej to zaplanujemy, im wcześniej do tego podejdziemy, im bardziej kompleksowo zbadamy temat, tym większa szansa, że zrobimy to w, za mniejszą sumę pieniędzy. Taka mniej więcej jest zasada. Czy no, pomijając ludzi, którzy zawsze i wszędzie i wszystko robią w sposób absolutnie spontaniczny i, i brzydzą ich wszelkie plany, listy i tak dalej. I oni często mają szczęście, ale trochę w myśl zasady, że głupi ma szczęście. Nie obrażając tutaj oczywiście nikogo, taki totalny brak planowania niestety czasami kończy się również tym, że nie mamy akurat w danym momencie co zjeść albo gdzie spać. I to czasami jest mało komfortowe po na przykład kilkunastogodzinnej podróży autostopem. Więc warto takie przynajmniej główne punkty sobie ustalić, zaplanować, dzięki temu mniej więcej kontrolować ten, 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 tą naszą eskapadę. Tyle na dzisiaj. Dzięki i do usłyszenia jutro.